Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w takim innym odcinku na kanale, którego dawno nie było. Jest to, dzisiaj omówimy sobie D L C Claas do FarmingSimulator dziewiętnaście. Dzisiaj jest dwudziesty drugi dziesiąty, jest premiera, jest jedenasta, ja po południu jadę do sklepu odebrać sobie wersję pudełkową. Miałem teraz jechać, ale no, mm, teraz nie mam, będę jeździł dwa razy do miasta, bo tu nie ma po co jeździć. Yy, no i tak, przejdziemy sobie, no, jesteśmy na oryginalnej stronie Farminga, przejdziemy sobie w Platinum Expansion. Na oryginalnej stronie Claas kosztuje, jak widzicie, dziewiętnaście euro, więc polecam bardziej kupić w Media Expert, yy, bo jest za czterdzieści cztery złote lub na Steamie. Yy, no i co, mamy tutaj Claasy, oczywiście długo wyczekiwane D L C przeze mnie szczególnie, no i przez wiele innych osób, bo mamy bardzo, bardzo fajny pakiet maszyn, no i właśnie do którego przejdziemy. Mamy sobie tutaj takiego małego Claasa, najpierw przejdziemy do ciągników. Mamy tutaj właśnie takiego małego Claasa Ariona czterysta sześćdziesiąt dziesięć, czterysta dziesięć, mm, czyli myślę, że to jest sto dziesięć koni około, do stu sześćdziesięciu konfiguracja, czyli on będzie albo w małych, albo w średnich ciągnikach, ale chyba w tych yy, średnich. No i, a nie, małe ciągniki, czyli on tak będzie miał do stu chyba trzydziestu, dwudziestu koni, tak mi się wydaje, jak on jest mały. Albo do stu pięćdziesięciu, jeszcze nie wiem, nie wiem, tak kurde ciężko mi to określić. Mm, tak on właśnie wygląda. Dzisiaj ogólnie wieczorem, jak odbiorę już D L C ze sklepu, to nagram dla was odcinek, więc wieczorem dostaniecie jeszcze drugi odcinek z D L C, pokaz maszyn i w ogóle. No i tak jeszcze dzisiaj ponagrywam wam parę serii, bo jeszcze muszę nagrać wam odcinek informacyjny na temat Giselberga, ale to jeszcze nie teraz. Znaczy jeszcze jutro go dostaniecie, tak myślę, jutro, no jutro dwa odcinki. Yy, dobra. Yy, detalis. O, a, sto czterdzieści koni. A, czyli tu sobie wchodzicie, czyli macie od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu koni. Ogólnie tak, ten ciągnik będzie u mnie na Osinie gościł niedługo, więc na prywatnym sejmie, więc to tam śledzi grupy i ten, co ja gram, to wie, jakie ja mam maszyny. Także no. Następnym mamy Claasa Ariona sześćset sześćdziesiąt yy, i sześćset dziesięć. Średnie ciągniki, dwieście pięć koni maksymalnie, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Następnie mamy Claasa Axiona osiemset siedemdziesiąt i osiemset, czyli średnie ciągniki, dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni maksymalnie i pięćdziesiąt kilometrów. No następnie mamy już takiego dużego Claasa Axiona dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset dwadzieścia i mamy tu czterysta czterdzieści pięć koni, więc na razie taki ciągnik mi jest potrzebny.
Następnie mamy Xeriona pięć tysięcy cztery tysiące w kategorii duże ciągniki i mamy pięćset trzydzieści koni maksymalnie w nim. Yy, ładowareczkę mamy Skorpiona na dziesięć trzydzieści trzy, bardzo fajna ładowarka, tylko jest bardzo dużo ładowarek, bo jest pięć ładowarek w farmingu, czyli no takie heheszki. sto trzydzieści sześć koni. Następnie mamy Toriona na sześćset trzydzieści dziewięć, oficjalnie on mi się podoba, jak ogólnie te Toriony mi się podobają, ładowarki. sześćdziesiąt osiem koni, bardzo też fajna ładowarka. <clears throat> Tutaj mamy też Toriona dziewięćset pięćdziesiąt sześć Sinus, sto sześć koni, czterdzieści kilometrów max. I następna ładowarka też Torion dziewiętnaście czternaście i dwieście dwadzieścia cztery koni. No tego używałem na osinie, jakiś z modów wyszedł, więc to wywaliłem, bo to badziewie. Teraz najważniejsze, na co chyba czekaliście, kombajny. Mamy tak, Claasa Lexiona osiemset, osiemset dziewięć, osiemdziesiąt, ósmej generacji, czyli osiemset dziewięćset, on się tak nazywa tutaj, osiem dziewięćset, czyli Claas Lexion siedemset pięćdziesiąt, no to już nie będzie tego, to już będzie osiemset, czyli to już jest, no już duży model. siedemset koni, kurde, to to już naprawdę. Jeszcze tego, to jest to nowe Tucano w dodatku. Do niego mamy header. Yy, chyba to jest dwunastometrówka i do kukurydzy mamy dziewięciometrówkę. Następny jest kombajn, na który czekałem sam osobiście. Już nie mogę się doczekać, kiedy pierwszy raz do niego wsiądę. Tucano pięćset osiemdziesiąt. No to kombajn ten jest po prostu piękny. No, ja go bardzo lubię, polecam każdemu. Chyba lepszego kombajnu nie ma. siedem metrów przystawka do zboża i sześć metrów do kukurydzy. Następnie mamy Jaguara dziewięćset osiemdziesiąt do kukurydzy. Yy, i do niego jest przystawka siedem i pół metra i mamy następnie Jaguara dziewięćset sześćdziesiąt na gąsienicach. Tu sobie pokazuję wam moc, te inne. Mamy do niego przystawkę dziewięciometrową, czyli no, tylko że na razie ten duży to mi nie będzie potrzebny, że tak wam powiem. Ale potestujemy sobie dzisiaj jeszcze raz na odcinku tę maszynę, na pewno, mówię wam. Yy, dobra, Deta tutaj mamy do trawy, do tego, też do trawy, do, do, znaczy do pokosów z trawy, tutaj do trawy ogólnie, tutaj wózki, to no nie będę pokazywał, wow, bo to sobie sami zobaczycie dzisiaj na odcinku. Następnie przyczepy samozbierające, które mi się też oficjalnie bardzo podobają. Hmm, kosiareczki też bardzo ładne. Prasa, która była na początku w modach w farmingu. Pamiętacie, na pewno pamiętacie. Jest teraz jako oryginalna w podstawce dodatku Claas. Czyli było wiadomo, że D L C Claas już będzie chyba jednak wychodziło do farminga, skoro wyszła jako pierwszy mod taki lepszy z Claasa, wyszła właśnie ta prasa, więc to już była jakaś mała zapowiedź. Ale co najlepsze, to nie było od Gianca, tylko od jakiegoś gościa, no nie? Yy, dobra, tutaj mamy Rolanta.
Ta, co może sobie owijać. Bardzo też fajna prasa, taki inny kun. Dwa tury ogólnie, obciążniki Claasa, no i i w bonusie macie ładowarkę Claasa yy, Toriona dziewiętnaście czternaście D W Mur, czyli takim ładnym, z takim ładnym malowaniem. Mamy Claasa Dominatora sto osiem S L Maxi. Yy, no, wam powiem, że ta ładowa-, ten kombajn to ja na niego oficjalnie sam, kurde, czekałem. No, to jest chyba najlepszy kombajn, jaki może być. No nie? Yy, no i tak. Mamy tutaj jeszcze do niego header, no i wózek. No i tak by się prezentowało całe D L C, nic specjalnego może to nie jest. Ale no, sama to, że jest Claas, tak? Licencja Claasa, no i to jest, no, prima sort, także nic dodać, nic ująć. Także tak, czekajcie do wieczora. Ja wam jeszcze dzisiaj muszę parę odcinków i tak nagrać. Z trzynastki, z dziewiętnastki, z Giselberga, bo już tam dawno nie było. Sprawdzanie na pewno muszę dla was nagrać. Czyli dzisiaj może będziecie mieli nawet trzy odcinki. Nie, nie, dwa. Jutro dostaniecie też dwa, bo jutro dostaniecie yy, chyba Giselberga i wieczorem chyba sprawdzanie. Nie jestem pewny, ale chyba tak to właśnie zrobię. Yy, a później, albo kiedyś to było, dostaniecie jutro i sprawdzanie. Nie wiem, jakoś, bo trzeba, muszę Giselberga w ogóle dla was nagrać, bo tam się dużo, dużo, dużo rzeczy pozmieniało. Ale tak jak mówiłem, Giselberg to jest seria poboczna. Ja więcej tam gram na singlu niż tego. Dobra, ale tu miałem tylko mówić D L C, więc co do Giselberga dowiecie się na odcinku, który będzie... Ale chyba jutro będzie. Tak, chyba jutro. Dobra. Myślę, że dzisiaj to by było na tyle. Widzimy się wieczorem w testach D L C, a tymczasem zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć. No i pa, pa.